Nie.
Powiedziała, że rzuca na mnie zaklęcie. O mój Boże.
Boże. Oj. Myślę, nie jesteś trochę za głęboko?
Nie mów do mnie takich słów.
Oj, Orisa, skarbie. Oj, padłem.
Ja też padnę. Może jednak nie.
O, przeżyłeś, jebne, ale brawo.
A nie mogę go leczyć, więc...
Ja mega nienawidzę Any pod tym względem.
Mhm.
No jak się kurwa wjebał, no nie. O, zajebiście, dziękuję.
Proszę cię bardzo. Ej, a jak on robi ulta, a ja go wzmacniam, to to i tak wzmacnia tego ulta, czy nie?
Tak, wzmocnij, wzmocnij, to tylko nie jakby, że ten, to chyba, to właśnie chyba wszystko ogólnie wzmocni.
Zatłuczmy go. Tego Lucja.
No, tylko on ma ulta, więc trochę życia ma. Weź mnie wzmocnij trochę.
A, chciałem strzelać w niego, dobra.
Mam go.
Brawo. O nie, o nie, o nie, o nie.
Ale ładnego ulta zrobił typ.
Od nas czy od nich?
Od nas, ten Cassidy.
Ale ich oramy.
Mhm. Dobrze nam idzie bardzo.
No. Oj, Orisa trochę za... Dobra. Trochę tam za głęb...
Odpalę ulta.
Ona bardzo głęboko wchodzi i no, Ana ją zrobi tym i...
Kurde, zabił mnie, jak wskrzeszałem ją. Aj, Orisa, Lisa. Wszystkie te K-popiary takie są właśnie.
Dobra, ja wy... od... stamtąd się wycofam.
Pełny powrót do zdrowia.
Dobra, dobra, żyję.
Kurde, żołnierz mnie zabił od tyłu, jak wskrzeszałem. Nie widziałem go.
Kurde, no prawie Divę zabiłem. No i chyba oni przegra... chyba przegramy w to.
Chyba, chyba wygramy. W sensie wygrają oni, no.
No. Już może jeszcze jak tam dacie radę.
No, no ja tam sam nie wejdę.
No nie, dot- nie zdążyli dotknąć. Ale do dupy.
A mogło być tak pięknie.
No.
A tu taka lipa.
Hmm. Juno, wydajesz się bardzo przywiązana do swojego skafandra. Stabilizuje moje funkcje życiowe. Zdjęcie go może być tragiczne w skutkach. Już przyzwyczaiłaś się do Ziemi, więc wszystko powinno być w porządku. Nie zdejmę go na wypadek, gdybym miała implodować.
Mm.
No dobrze. To nie zdejmuj.
A co się stało?
Nie słuchałeś, co gadały?
Nie, nie słuchałem akurat, a co?
No, Juno jest bardzo przywiązana do swojego skafandra i nie chce go zdjąć. Tak w skrócie.
Eee, Brudas.
Dosłownie. Powiedziała, że boi się, że jak go zdejmie, to imploduje.
Bo...
Każdy nastolatek grający w Lola.
Oj.
Jestem tu, by zapewnić
Zniszczyłem D.Vę.
Dobra, brawo.
Zabiłem Sojourn.
O, chyba są znowu trochę orani przez nas.
Tak, tylko żeby to znowu nie było tak samo.
Tak, tak.
I oni mają tanka, a D.Va nadal, dobra.
Zrobiła ścianę. Mogę ją wskrzesić dzięki temu.
No. O, zajebiście.
Leczę, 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 leczę. Odpalę ulta.
Dobra, dobra, dzięki. O kurwa.
Oj.
Ale padłem niestety.
Nie padniesz.
O, super, dziękuję. No ja mówię, ja nienawidzę Any.
Hm.
Ktoś jest na punkcie.
Tak, D.Va. Zabiłem. A w sensie bot tego robota dużego, ale nie małą divę.
Brawo. A.
Zabiłem ich tutaj na punkcie. O, jest super.
No, teraz się udało. <laughs>
W ogóle mam większe obrażenie od Mei naszej.
O, ja mam największe leczenie ze wszystkich.
No, tak, to prawda.
Widzisz, jaka jest ze mnie dobra Mercy?
The Orixo napisał pretty nice wall Mei.
Matka robiła dla zabawy?
O Boże! Ej, nie, patrz, nie wiedziałem, że tu jest taki pokój, co można do niego wejść, zobacz.
Czekaj.
Chyba diwa śpi, bo masz diwy jakby ten...
Ej, no.
Łóżko. A tu możesz wejść? Nie, tu są zamknięte już te pokoje, ale fajnie to wygląda.
A, bo tu jest Casino King. Tutaj jest Overlord, to są te postacie.
Tak, no.
Czyli dlatego jest zamknięte.
Tak, no.
Pewnie to będzie, jak dodadzą ich do gry, to pootwierają pokoje.
Tak, jak się... Ej, faktycznie to jest to, co ja ci mówiłem, no. To jest to, co ci opowiadałem o tym całym ich klanie jakby.
Tak.
No nie, padło.
Czekaj, idę. Zabije mnie.
Nie wiem, czy przeżyjesz.
Nie, dałem radę. Nie dałem rady.
Brawa.
W sensie, dałem radę wskrzesić, ale nie przeżyć.
O nie. Mhm.
Powinnam się pospieszyć. Jestem przy tobie. Wzmacniam twoją siłę. Nie czynię cudów. Ach, przynajmniej nie zawsze.
No kur... serio?
No, ja chciałem cię wskrzesić, ale już nie zdążyłem.
Nie, luzik, luzik. Już idę jak coś.
Wskrzeszę tanka? Może? Udało się? Dobra. O! D Va tam wybuchła. Oj, drzemkę mam.
Nie, padła Orisa. Zmienię na Moirę.
Leczę.
No kurde, Lucio mnie wypchnął, no nie.
O nie.
Idę, idę, idę.
O, fuck, zabił mnie. A na mnie za każdym razem zabija.
Ja ją będę iść tam właśnie cisnąć. Zabijam ją.
Brawo.
Zabiłem. Zabijam Widow. Zabiłem.
Brawo.
Mamanę. Kurde, uspała mnie, no. Jebaniutka, ale zdążyłem zabić jeszcze jednego. Z tym, z tym.
Wstawaj, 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 wstawaj!
O, o Boże!
Wstawaj! Przypłacę to życiem.
Ale klas... Pa padłeś?
Jeszcze nie, leczę cię.
Weź mnie lecz właśnie, zajebiście. E, weź mnie trochę lecz i wzmacniaj. Mam ich, mam ich, mam ich. Dawaj, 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 zabiję ich wszystkich.
Ty się teleportowałeś!
Wiem, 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 bo ja go zabijam. Kurwa, ale klasunia.
Dobra.
Ale wyszło to fajnie.
Ja dziwię się, że dałem radę cię wskrzesić tam.
Mam jak coś ulta. No.
Nie czynię cudów. Rachunek za wizytę prześlę pocztą.
Oj, za daleko jesteście. Wstawaj, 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 wstawaj!
Ale ich tu rozpierdalam w ich własnej bazie.
Ktoś jest na punkcie.
No, ktoś jest na punkcie, muszą go zabić. Uda się.
Tak.
Ja. Wygraliśmy, ale ładnie nam wyszło.
Brawo. No, udało się, fajnie. Znaczy, udało się, no. Udało się to głupio brzmi, bo to tak jakby to był przypadek, a to jednak są nasze fantastyczne umiejętności.
No. On tutaj chyba zabił kilku na tym pierwszym punkcie, z tego co pamiętam. No, ładnie tu zrobił. O kurwa. Ale zaorał. Typek. To co jeszcze pewnie jedno musisz, nie?
Mhm.
Bo trzy mecze pewnie musisz w ekipie.
W ogóle